Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Dużo się wydarzyło, między innymi na przykład jest już sezon na alergię, więc po mnie będzie słychać, że mam alergię. Ale za to w internecie dużo się wydarzyło, bo mamy w końcu koniec sporu Marcin Dubiel-Wardęga. No nie, no raczej dopiero początek tego wszystkiego. Ale wszystko po kolei, bo wam newsy skolekcjonowałem i za chwilę przedstawię, tylko jedna rzecz. Dziś naprawdę wyjątkowe lokowanie, z którego bardzo, ale to bardzo się cieszę, bo firma Ugreen przygotowała dla mnie mapę Minecraft, specjalnie żebym przeszedł na tym odcinku w tle. Drugiej tak kreatywnej firmy ciężko szukać, ale ich kreatywność na tym się dopiero zaczyna. Mieliście kiedyś powerbanka? Ja wam opowiem krótką historię, która autentycznie się u mnie wydarzyła. Myślałem, że będę sprytny i kupiłem na targu powerbanka, żeby grać w Pokémon Go wtedy. Dałem go do ładowania, ale ten, że tak to powiem, zrobił kabum. Od tamtego czasu stawiam na jakościowe powerbanki, bo powerbank Ugreen Nexode 25 000 mAh wita cię i żegna buźką, ale to tylko taka wisienka na torcie, bo posiada on inteligentny wyświetlacz TFT, informuje o napięciu, natężeniu prądu oraz czasie ładowania. Bardzo to ułatwia korzystanie z urządzenia, tak samo jak dwa porty USB-C oraz jeden USB-A. Możesz ładować do dwóch urządzeń naraz w pełnej wydajności 200 W. Cały powerbank ma ultra szybkie ładowanie, bo od 0 do 100% w tylko 2,5 godziny. 609 gram, w tym 13 różnych zabezpieczeń, które chronią przed przegrzaniem, przepięciem i zwarciem, czyli coś, czego mój powerbank nie miał. Wbijajcie w link w opisie, obczajcie, nadchodzą wakacje, może akurat wam potrzebny powerbank, a ten jest na lata. No i możemy zaczynać od takiego lekkiego zgrzytu, bo zgrzyt miał zgrzyt, no i usunęli swój odcinek. Odcinek, który był polityczny, na to wychodziło po miniaturce z tego co kojarzę, i dotyczył ten odcinek tych debat politycznych, prezydenckich, które były, no i tam ludzie im zarzucali, że generalnie gadają głupoty. No i oni sami się przyznali na tym podcaście, że gadają w sensie głupoty, w takim sensie, że z TikToków po prostu swoją wiedzę czerpią, jeżeli chodzi o tą debatę polityczną. No i usunęli ten odcinek i napisali: hej, przeczytaliśmy wasze komentarze pod ostatnim odcinkiem Zgrzytu, macie w 100% rację, zwaliliśmy, jeśli chodzi o przygotowanie do tak ważnego tematu, jakim są wybory. Czasu nie cofniemy, ale możemy usunąć odcinek, więc uznaliśmy, że to najlepsza opcja. Więcej na ten temat wypowiemy się w kolejnym zgrzycie, a na ten moment to wszystko, co możemy zrobić. No i ja tego podcastu nie przesłuchałem, ale patrząc po opiniach ludzi, to mniej więcej można wywnioskować, że odczucia są takie, jak właśnie Maciej napisał, czyli czekaj, czekaj. Oni w ostatnim odcinku śmiali się z Konopa, że skrócił 3 po 3-godzinne materiały z kanału Zero w 15 minut i mówili, że polityki się nie tyka, a sami wrzucili odcinek o debacie bez researchu. Mocne. Czyli taka jakaś hipokryzja po prostu wyszła, ale najważniejsze jest to, że jakkolwiek się zorientowali i się zreflektowali po komentarzach, a nie po prostu szli w swoje, czyli że oni mają rację, koniec, kropka. Za to influencerzy z jakiegoś powodu cały czas idą w swoje, że ten stary DOM X, ten Team X oryginalny, który był, ta wielka willa, na pewno ją kojarzycie, którą wiele ludzi nawet i krytykowało, że to jest rudera tak naprawdę, coś chyba takiego mówili, że tam remonty u góry, jakieś grzyby i tak dalej.
No to na początku tam był Team X, potem tam były Goatsy, potem tam była jakaś grupa angielskich influencerów, a teraz jest tam siedziba marketingowej agencji TikTokowej Wojtka Goli. Nie mam pojęcia.
Zapraszam Was do Influ Akademii. Chodźcie.
Idziesz? Chodź.
No idziesz? Chodź! Chodź, chodź!
Podobno mają tam jakąś farmę influencerów robić, że tam będą stanowiska do live'ów na TikToku i tak dalej. <laughs> Więc jeszcze ten dom na pewno nieraz zobaczymy. Nieraz też zapewnie zobaczymy Kacpra Dworniczaka, tak chyba tak, czyli prawdopodobnie nowego chłopaka Julii Żugaj. Przynajmniej takie są plotki na TikToku, a TikTok, jak wiemy, bardzo rzadko się myli. Nawet był wywiad z Julią Żugaj, gdzie ona no nie powiedziała, co ich łączy, nie było tak jak z tym tańcerzem, że przyjaźń, koniec, kropka, tylko było takie, że można by było wywnioskować po tym i się domyślać, że może i są razem, ale nie będą tego ogłaszać prędko, ale też nie będą okłamywać widzów, jak Trąba i Machunik. <laughs> Żartuję.
Na wyjeździe razem z Kacprem.
Tak.
Co was łączy?
Przede wszystkim Kacper jest dla mnie teraz ogromnym wsparciem. Jest artystą z prawdziwego zdarzenia. Słuch ma tak dobry, że nie poznałam nigdy <laughs> osoby, która tak perfekcyjnie słyszałaby dźwięki, więc bardzo, bardzo dużo pomaga mi tutaj w programie. Ćwiczy ze mną te piosenki.
Z takich chyba najważniejszych newsów z tego odcinka to Wersow prawdopodobnie przypiłowała licówki, nie mam totalnie pojęcia, w sensie no wiadomo, była wielka kontrowersja wokół Wersow, bo ona sobie zrobiła zęby, ludzie mówili, że o, ale za duże zęby, o Jezus, ale to nienaturalnie wygląda. No i ostatnio ludzie zauważyli coś, zmianę, że tak to powiem, u Wersow, no bo jak zobaczycie w jej Insta Story, no ewidentnie już ma, nie wiem, czy powróciła do normalnych zębów, czy spiłowała licówki, czy cokolwiek takiego, no coś się zmieniło, nie jestem ekspertem, ale jest to jakiś news, tak? Jakbym był jej PR-owcem, to bym na przykład zrobił teraz odcinek, w sensie, żeby ona zrobiła takie Q&A i tytuł Mieliście rację, czy coś takiego, nie? Bo w momencie, gdy przyzna widzom rację, że ej, mieliście rację, to nie, no z drugiej strony oni mogą tym bardziej potem wpływać na jej życie jakoś bardziej. No nie wiem, no chyba ja bym tak jednak zrobił. Za to już wiadomo, co Friz z wujkiem Łukim przygotowali, no bo wraz z RMF będzie ekipa festiwal jakiś olbrzymi, bodajże nawet i w tym roku. No i ekipa festiwal by sugerowało, że będzie to festiwal ekipy, że tylko ekipa tam będzie grała, ale nie, będą tam też grali różni twórcy typu Mister Polska, Kasper Bloński, Roxy Węgiel, Trips, Rzemsone, <laughs> nawet i modelki zostały ostatnio ogłoszone, więc będzie to po prostu festiwal wielki, bo nie wiem, bo Gen Z żaden festiwal nie chciał zaprosić, więc stwierdzili, że sami sobie stworzą <laughs> festiwal, nie wiem, mogę tylko się domyślać. Na pewno jest to interesujący krok, jeżeli chodzi o biznesowe ruchy ekipy. Zobaczymy, jak im to wyjdzie. Wyszła za to malutka potyczka między Lexy a Natsu, no bo jak wiecie, Lexy była w FOMO Podcast. <laughs> I tam lekko ruszyła temat Natsu, no może nie Natsu, tylko bardziej Dubiela. No i oczywiście ludzie mówili, że znów gada o Dubielu, bla bla bla. No i dziwnym trafem Natsu wrzuciła TikToka, gdzie sobie lipsynkuje do najnowszej bodajże piosenki Seleny Gomez, gdzie ludzie oczywiście tą piosenkę Seleny Gomez podpinali pod to, że to jest piosenka o Hailey Bieber i Justinie Bieberze. No to wiecie, to całe uniwersum. No i później ludzie pisali pod tym TikTokiem, że o, nasza Hailey Bieber, nasz Justin Bieber, nasza Selena Gomez i oczywiście chodzi o Dubiela, Natsu i Lexy. Tylko że Natsu bardzo szybko te plotki rozwiała, przynajmniej się starała rozwiać, bo jak ludzie pisali, jesteście takim polskim trójkątem Hailey, Selena, Justin, dawno i nieprawda podpisała. Albo Lexy jest mega embarrassing, jak nagle po tylu latach na wywiadach gada o Marcinie, jakby miała obsesję, to nic złego, jeśli została o coś zapytana, bez przesady. Czyli niestety tutaj chyba żadnej afery nie będzie. Już Natsu chyba ma dość afer i tutaj bardzo szybko to zagasiła. Może i szkoda trochę pod content, ale na pewno dobrze dla niej. I się okazuje, że akurat taki timing wyszedł, że zaraz po podcaście z Lexy i akurat ta piosenka, więc no niefortunnie po prostu. Niefortunny też na pewno jest wyrok sądowy w sprawie Wardęgi versus Dubiel, przynajmniej dla Wardęgi, no bo Wardęga oficjalnie w sądzie został przestępcą, bo w sumie pomówił Marcina Dubiela, tak to chyba działa teraz. Dubiel wrzucił zdjęcie z Mławy przed sądem rejonowym. Sąd skazał dziś Sylwestra Wardęgę, który dopuścił się wobec mnie przestępstwa pomówienia. Po półtorarocznej walce o prawdę sprawiedliwość stało się zadość i uzyskałem wyrok potwierdzający, że nie posiadałem wiedzy o zachowaniach Stuarta Bartona. Sąd podzielił moją ocenę sytuacji. Sylwester Wardęga nie miał dowodów na swoje pomówienia. Wyrok ten pokazuje, jak istotne jest odpowiedzialne korzystanie z wolności słowa w internecie, szczególnie w przypadku osób mających ogromne zasięgi oraz kształtujących opinie swoich odbiorców. Po analizie uzasadnienia wyroku rozważę dalsze kroki w tej sprawie. Dziękuję wszystkim, którzy we mnie wierzyli i okazali mi wsparcie w tym trudnym czasie. W ogóle, przepraszam, a jak zobaczyłem na lajki <laughs> tego posta, Michał Gała, Sylwia Gaczorek, tak, no, Push Barber, Lil Masti, Lil Easy Tout Frania, Faustyna, taki losowy resp trochę Pokemonów. Wardęga też wrzucił swoją wersję na Twitterze, możemy przeczytać: przegrałem w sądzie z Dubielem. Mimo że Dubiel wiedział o relacjach Stu, w tym o związku z 14-15-latką w Polsce, o pisaniu z 13-latkami, o spotkaniach z 14-latką w Anglii, to zdaniem sądu w swoim filmie Dubiela bezsprzecznie pomówiłem. Czekajcie, bo tu mam sprzeczne informacje. Dubiel z jednej strony mówi, że sąd potwierdził, że on nie wiedział, a tutaj Wardęga co, pomawia go ponownie, bo napisał, że jednak wiedział. O co tu chodzi? Według sądu nie zrobiłem filmu dla uzasadnionego celu społecznego. To lekcja dla mnie, by czasem po prostu milczeć. Uzasadnienie sądu uznaję za absurdalne.
Będę składał apelację, wyrok nieprawomocny, a kara to jest 400 stawek dziennych po 700 zł, jeśli dobrze rozumiem 280 tysięcy dla Marcina Dubiela bodajże, nie, to nie wiem dla kogo to jest, 70 tysięcy złotych na Fundację Warszawskie Hospicjum dla Dzieci i 3000 zł dla Dubiela, to jest bodajże za koszty sprawy czy coś takiego. No i teraz jest malutki plot twist, no bo Wardęga jest też pozwany przez Rozparę, no i się okazuje, że sędzia będzie ten sam.
Moi drodzy, jestem właśnie w domu rodzinnym. Okazało się, że przyszedł kolejny list z sądu. Chodzi o sprawę z rozparą. Został wybrany skład sędziowski. Tutaj dostałem informację właśnie, kto będzie prowadził sprawę i wychodzi, że będzie prowadził sprawę ten sam sędzia, który właśnie dzisiaj mnie skazał w sprawie z Dubielem. Więc jeśli chodzi o uzasadnienie, to na razie się nie będę do tego odnosił, tego wyroku dzisiejszego z Dubielem, nie będę tego krytykował, nie będę mówił, jak ja uważam,
Poczekajcie, ja coś nie rozumiem, o co chodzi. Ja może jakoś zgłupiałem przez tą alergię, ale dosłownie napisał: uzasadnienie sądu uznaję za absurdalne, czyli już się wypowiedział. Chyba że już się dalej nie będzie wypowiadał. Nie wiem.
bo najwyraźniej czeka mnie jeszcze sporo spotkań z tym sędzią. Prawnik twierdzi, że wysyłaliśmy pismo, żeby przenieść to do Warszawy. Nie wiem, może to pismo się gdzieś zagubiło, bo nie ma na to pismo dalej odpowiedzi. Nie wiem. Wychodzi na to, że to dopiero początek moich problemów, moich batalii sądowych. No cóż, wracam do Warszawy.
Strasznie to jest dziwne. Wszystko jest strasznie dziwne, ale też nie można ogłupieć, nie? No, bo ludzie już mówią, że Dubiel to ma prokuratora jako były prokurator jest jego tatą, czy coś takiego, jakieś znajomości, tego typu sprawy. No nie ma co jakichś teorii spiskowych dawać, mi się wydaje. Póki co wyrok jest taki, jaki jest i trzeba być obiektywnym mimo wszystko i mimo negatywnych emocji, które możecie mieć do Dubiela, ja mogę też mieć. No i najwyżej ten wyrok może się jeszcze zmienić w momencie, gdy tutaj złożył sprzeciw Wardęga, no i kolejny sąd na to wszystko spojrzy i może stwierdzi, że faktycznie ten wyrok jest absurdalny. Kto wie, kto wie. Ale czy to jakkolwiek pomoże Dubielowi? Nie mam totalnie pojęcia. Wydaje mi się, że nie i wydaje mi się, że w taki sposób raczej większości internetu nie poprawi jakby opinię o sobie, no bo głosówki, które słyszeliśmy w materiale, czy to Konopskiego, czy Wardęgi i rzeczy, które widzieliśmy, wiadomości, które widzieliśmy, no nie zmieniły się, nie? To wraz z wyrokiem nagle nie wyparowało. Dubiel za to chyba mi się wydaje, że myślał coś innego, no na pewno jest to dla niego, stawiam, że krok w dobrą stronę i do powrotu do internetu, pewnie tak sobie myśli, no bo wychodząc ze sprawy, Antyfakty to nagrał, widać, jaki Dubiel jest wzruszony, pewnie pozytywnie, a Wardęga ewidentnie jest bardzo wkurzony.
Sylwester, jakieś dwa słowa co do wyroku?
Nie, nie, nie.
Naprawdę nie chcesz skomentować?
No chyba powiedziałem wyraźnie.
Wardęga wywiadu antyfaktom nie dał, <laughs> raczej to było dość oczywiste, ale za to coś nieoczywistego to jest to, że Dubiel dał mu wywiad przed tym sądem.
Powiem tyle, co w komunikacie na Instagramie. Sylwester Wardęga, sąd skazał Sylwestra Wardęgę za pomówienie, którego się dopuścił względem mojej osoby. Po tak naprawdę półtorarocznej walce o sprawiedliwość, o prawdę, sprawiedliwości stało się zadość i jestem w tej chwili bardzo szczęśliwy.
Z tego, co Nitro mówił, no to w momencie, gdy Wardęga został skazany, że faktycznie pomówił Dubiela, to teraz Dubiel chyba może iść i go pozwać w sądzie cywilnym i dopiero wtedy jakieś większe pieniądze jeszcze od tego Wardęgi wyciągnąć, więc faktycznie to może być dopiero początek problemu Wardęgi, ale zobaczymy, jak to się wszystko skończy. Oczywiście będę was na bieżąco informował, nawet o takich głupotach jak to, że menadżer Wardęgi, jak kojarzycie, pisał coś tam o tych asach na Instagramie, no i teraz znów to przytoczył, no i to jak to było z tymi asami napisał. I to tyle na dziś, ja się z wami żegnam, zostawcie subskrypcję, jeżeli nie macie, bardzo bym docenił, bardzo, bardzo dzięki, lajka też, bardzo, bardzo, <laughs> bardzo bym docenił, no i komentarz bym bardzo, bardzo docenił, dobra, nieważne, oglądajcie do końca, do jutra.